Witam wszystkich na kanale MathFaza. Dzisiaj zajmiemy się prostymi prostopadłymi. Mamy proste opisane równaniem y równa się 2 przez m minus 1 razy x plus m minus 2 oraz y równa się m razy x dodać 1 przez m plus 1. I mamy powiedzieć, kiedy te dwie proste będą prostopadłe, dla jakiego m. Zanim rozpoczniemy zadanie, przypomnijmy sobie, jak wygląda wzór na funkcję liniową, czyli y równa się ax plus b, gdzie a jest współczynnikiem kierunkowym. Zatem zauważmy, że nasze pierwsze równanie 2m minus 1 razy x plus m minus 2, nasza pierwsza funkcja, jej współczynnikiem kierunkowym jest 2m minus 1, zatem a1 będzie równe 2m minus 1. Zapiszmy sobie teraz drugą funkcję, y równa się mx dodać 1 przez x plus 1. Jej współczynnikiem kierunkowym będzie m. Warunek na to, aby dwie proste były prostopadłe, jest taki, że a1 razy a2 ma nam dać minus 1, czyli jeden współczynnik kierunkowy względem drugiego ma być jednocześnie liczbą przeciwną i liczbą odwrotną. Ale możemy sobie skorzystać z tego warunku. Zatem za a1 podstawiamy 2 przez m minus 1 razy za a2 podstawiamy m. I to ma nam dać minus 1, zatem powstało nam takie oto równanie. Pomnóżmy sobie obustronnie przez m minus 1, które będzie różne od zera. Zatem mamy 2m równa się minus m minus 1. Pozbądźmy się minusa, zatem mamy minus m plus 1, minus w nawiasie zmienia nam znak. M chcielibyśmy mieć po jednej stronie, zatem obustronnie dodajemy m i mamy 3m równa się 1. No i jeszcze musimy obustronnie podzielić na 3. Dzielimy przez tą liczbę, która stoi przy niewiadomej. Zatem m jest równe 1/3. Wtedy wiemy, że te dwie proste są prostopadłe.